Zrobiłeś pierwszy krok? Zmiany ruszyły, ale czujesz, że możesz więcej? Chcesz mieć więcej siły, lepszy wygląd, ostrzejszy umysł czy mocniejsze libido? Witam Cię w etapie szóstym, w optymalizacji. Zimne prysznice, oddechówki, suplementy, okna żywieniowe, terapie anti-aging czy po prostu balans hormonów. Wchodzimy na wyższy level biohackingu, bo z GoHackYourself upgrade trwa non-stop. Cześć, jestem Mateusz, twórca GoHackYourself, miejsca, w którym tworzymy nową, lepszą wersję Ciebie. Jestem człowiekiem, który wie, że biohacking to system naczyń połączonych. Oczywiście mam dyplom medyczny, ale przypominam, że zgodnie z polskim prawem i z zasadami YouTube, wszystko, o czym teraz mówię, traktuj jako inspirację. Opartą oczywiście na badaniach naukowych, na doświadczeniu, na eksperymentach przede wszystkim na własnym organizmie. I nie mogę oficjalnie sugerować działania suplementów ani terapii. Dlatego będziesz słyszał ode mnie różne zwroty typu może wspierać, może wpływać na, może powodować. Wiesz, liczy się dla mnie pełna transparentność i zero ściemy. No i szacunek do mojej i twojej autonomii. A więc zanim zaczniesz optymalizować swoje ciało, zapytaj endorfiny, czy są gotowe na imprezę stulecia. Bo moje zaczęły już before. Biohacking to nie sprint, to taki maraton z checkpointami. Optymalizacja zaczyna się wtedy, kiedy podstawy masz już ogarnięte, a później wiadomo, chcesz więcej. Więcej energii, chcesz mieć lepszą sylwetkę, chcesz mieć bardziej stabilny nastrój, mocniejsze libido, lepszą pamięć i koncentrację. No ale uwaga, każdy z nas jest inny. Twoje cele są twoje. Jednak rdzeń, czyli te uniwersalne zasady sukcesu, mamy wspólny. Dziś przeprowadzę Cię krok po kroku przez proces własnego upgrade'u. Jesteś gotowy? No to zacznijmy od początku. Od optymalizacji w praktyce. Po pierwsze, ustal cel. Bez celu jesteś tylko turystą w biohackingu. Chcesz zrzucić wagę? Skupmy się na poprawie wrażliwości insulinowej i kontroli apetytu. Chcesz poprawić libido? Wspierajmy produkcję testosteronu, redukujmy stres, dbajmy o głęboki sen. Chcesz może mieć więcej energii? No to hakujmy mitochondria od środka, balansujmy hormony, poprawmy jakość regeneracji organizmu. Bo tak naprawdę bez celu nie ma jasnej drogi. Wyznacz go, zbuduj plan I po prostu działaj. Punkt drugi to narzędzia, które robią robotę. Zimne prysznice pobudzają układ nerwowy, poprawiają mikrokrążenie i odporność. Ćwiczenia oddechowe, o których zresztą mówiłem, uspokajają kortyzol, poprawiają dotlenienie i wyciszają układ współczulny. Okna żywieniowe, świetna rzecz, wspierają autofagię, resetują układ hormonalny i trzymają w ryzach poziom insuliny. Terapia anti-aging, wspieranie NAD, telomerów, mitochondriów, totalnie osobny temat na przyszłe odcinki. Balans hormonów i fundament, sen, zdrowe tłuszcze, redukcja przewlekłego stresu. Oto wspaniałe narzędzia, które masz pod ręką, które omówimy na pewno w następnych odcinkach. Punktem trzecim optymalizacji jest siłownia i jedzenie. Twoi sprzymierzeńcy, nie wrogowie. Trening nie ma być karą. Znajdź aktywność, która daje ci frajdę, która będzie sprawiała, że będziesz to powtarzał. Siłownia, kettlebells, rower, kickboxing, whatever works for you. A czy musisz mieć trenera personalnego? Nie. Ale jak chcesz dobrego, to Kuba Szyszka jest kocur. <laughs> Polecam go, ja od niego zaczynałem. Jedzenie. Jeżeli teraz trzymasz dietę redukcyjną albo wspierasz się GLP-1, na przykład Ozempic albo Mounjaro, to wiadomo, apetyt jest mniejszy. Ale uwaga, gdy skończysz to wsparcie, głód ci wróci. Zawsze. Często nawet mocniejszy. Dlatego już teraz naucz się lubić lekkie, niskokaloryczne, wartościowe jedzenie. To nie silna wola cię uratuje. To znaczy to też. Tylko nawyki, które wprowadzisz dziś, tu i teraz. No i last but not least, głód sukcesu. Nigdy nie gaś go do końca. Jeżeli czujesz się świetnie, super, ale nie osiądź na laurach. Bądź zawsze głodny kolejnego levelu. Lepszego snu, lepszych wyników badań, lepszej formy mentalnej, bo głód sukcesu to najlepsze paliwo. Wierz mi. No to teraz pora na tą część problemy i porady. Problem 1. Mam dużo energii, ale szybko ją tracę. Proste. Zadbaj o regenerację, o głębszy sen, może o adaptogeny, dobrą suplementację mikroelementami. Podczas głębokiego snu produkowany jest hormon wzrostu i regenerowane są mitochondria, źródła Twojej realnej energii, a redukowany jest kortyzol. Kolejnym problemem jest nie czuję progresu, spada mi motywacja.
Normalne. Zmiana bodźców, nowe wyzwania, zmiana planu treningowego, nowe rytuały. Wypróbuj coś nowego. Nie idź w stagnację. Dlaczego to działa? Bo zmiana bodźców stymuluje mózg do rozwoju, do przełamywania stagnacji. Nie nudzić się tak szybko, mówiąc prostym językiem. Kolejny z problemów to nie wiem, jakie suplementy wybrać. Ja też nie. <laughs> Każdy z nas jest indywidualny, to znaczy będę szykował serię odcinków o suplementach i novel foods. Wybierasz zawsze suplementy pod siebie. Wykonaj najpierw badania. Poznaj samego siebie i poznaj suplementy. Świadoma suplementacja to przede wszystkim oszczędność pieniędzy i realne efekty, a nie puste obietnice i kupa wydanej kasy. Kolejnym problemem jest: widzę efekty, ale boję się stagnacji. Rób badania krwi co 3 do 6 miesięcy, o czym przed chwilą mówiłem. Widzisz efekty, ale czasami twój organizm potrzebuje trochę czasu na przestawienie się. Dlaczego regularne badania działają? No, chyba nie muszę tłumaczyć, że są to aktualne informacje o Twoim organizmie. Pozwalają bardzo szybko zareagować na pierwsze nieprawidłowości i optymalizować strategię, zanim pojawią się realne problemy. I wiesz co? Zmian za Ciebie nikt nie zrobi. To jest Twoje ciało, Twoje zdrowie, Twoja decyzja. Nie czekaj na cudowny moment. Cudowny moment tworzysz codziennymi decyzjami. Czy jesteś gotowy przygotować się do lepszego życia? Czy dalej wolisz czekać na cud? Wybór należy do Ciebie. A ja Ci bardzo chętnie w tym pomogę. Dziękuję bardzo, że posłuchałeś mojej drogi i podstawowych zasad, jak zacząć i co robić, by stać się lepszą wersją siebie. Tym samym kończę tą serię, która powstała w sumie spontanicznie, opisując moją zmianę, moją motywację i moje spostrzeżenia oraz badania, które wykonywałem, eksperymenty i badania, które wykonywałem sam na sobie. Ale wiesz co? To dopiero początek. Mam mnóstwo tematów do omówienia. Przede wszystkim suplementy, novel foods, peptydy, biohacking, mitochondria, terapie anti-aging i wiele, wiele innych. I będę je systematycznie nagrywał. Jak widzicie, zmieniłem troszeczkę sposób nagrywania, skupiłem sobie trochę sprzętu do nagrywania, więc mam nadzieję, że jakość tych filmów będzie coraz lepsza.
A jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości, chcesz, żebym coś rozwinął, pisz śmiało w komentarzach. Wiedza lub w wiadomości prywatnej. Wiedza jest po to, by się nią dzielić. Aha, i jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna zresztą. W polskim YouTubie, w ogóle w internecie polskojęzycznym, wiedza o biohackingu często wygląda jak katalog reklamowy. Kasa jest ważniejsza od jakości. I ja też mam swoje produkty, ale najpierw wiedza, potem produkt. Dlatego przygotowuję dla Was seryjnie rzetelne materiały o suplementach, novel foods, peptydach, bo to jest realna przyszłość nowoczesnego biohackingu, a nie bajki z reklam. Ja przetestowałem wiele rzeczy na sobie, wydałem mnóstwo pieniędzy i bardzo często niepotrzebnie. Tylko po to, żeby samemu sprawdzić, co działa, co nie. Dzięki za obejrzenie. Upgrade trwa i wierzcie mi, to dopiero początek. Go hack yourself!